Faker to zawodnik, o którym słyszał każdy, kto kiedykolwiek zagrał w League of Legends. Trzykrotny mistrz świata, legenda tej gry. A tak się składa, że aktualnie w Korei przybywa nie byle kto, a sam Artur Rybson Gambit, który podczas swojej tułaczki na sam szczyt spotkał w jednej ze swoich gier Fakera. Ale zanim przejdziemy do obejrzenia tego super pojedynku, trzeba pochwalić Rybsona, że udało wbić się mu koniec końców Challengera. Zajęło mu to jedynie 430 gier w 20 dni, po czym niestety, tak jak wszyscy w jego hotelu, dostał permabana.
Leather can.
Nie!
Więc zobaczmy sobie teraz, jak poszło mu same starcie na Fakera i czy udało mu się zwyciężyć na tego legendarnego zawodnika.
O kurwa, Faker! O kurwa, Faker! Ja pierdolę, Faker na Gragasie!
Oczywiście tutaj jak na streamera przystało, super oczywiście dospermiona reakcja.
O kurwa, Faker! Ja pierdolę, no way! No way! 450 gier!
No way, no way!
No, żeby zrobić z Fakerem!
Rybson tutaj oczywiście na swoim jednym z flagowych czempionów, oczywiście jest to Kha'Zix, Faker na Gragasie.
O kurwa, prawdziwy Faker! No way!
Ostatnio nawet całkiem popularny midlaner.
LOL! Zagrałem z legendą odcinek na YouTube'a! Wypipkaj te kurwy, nie, żeby był zielony dolarek! Gdzie jest?
Oczywiście też to jest materiał Rybsona, my tutaj troszkę później, tak żeby nie zabierać mu viewsów. No ale jeżeli już tutaj jesteście, no to zobaczmy tutaj, co się stało.
Włączyć nagrywanie!
Faker na Gragasie, no ostatnio taki dosyć popularny midlaner na swoich legendarnych czasów sezonu trzeciego, czwartego, no wtedy był królem na Gragasie.
Prawdziwy bok Fakera, nie?
Tym czempionem w sumie wygrał swoje pierwsze Worldsy w wieku 17 lat, no ale teraz też Gragas jako tako wraca gdzieś tam do mety, na midlane'ie, ale generalnie głównie w lesie. Więc zobaczmy, co robi Rybson. Gra Kha'Zixem, na razie na spokojnie, bez pula, weźmie sobie Red Buffa.
Okej, Jarvan na blue zaczął.
I co zrobi? Pójdzie w Red Buffa i leci w kurczaki, nie?
Jeszcze, że tu ward jest, nie? Bo tu schodzi tym Gragasem.
Nie, nie idzie w grąb, a czy nie idzie w golemy.
Nie, nie, ja oglądałem film na YouTubie, że Faker jest graczem, który najlepiej unika ganków na całym świecie. Bo go wszyscy kampują całe życie.
Okej, ciekawy film, ciekawy film. Oczywiście tutaj to jest prawda, Faker ma całkiem dobry map awareness, to trzeba tutaj przyznać. I tutaj bardzo ciekawy pathing już, bo taki bardziej, no nietypowy, nie jest to typowy full clear, że lecimy tak golemy, potem kurczaki, no i tak po kolei.
Mamy prawie z mida, więc git, chyba.
Tylko tutaj Rybson chce zrobić szybki level 3 i potem biec na Jarvana na Red Buffa, bo oczywiście tutaj zakładamy, że enemy Jarvan zrobi tego full clear na topa, tego też byśmy się spodziewali, znaczy nie ma co tutaj zgankować.
Respektuję Fakera.
No a on jako patrząc, że no ma idealny priorytet na topie, może sobie na elegancko podejść i może gdzieś tam go skontestować.
Okej.
Tutaj jeszcze nie ma niczego, chociaż może tutaj by podszedł Fakera, bo tak się trochę wystawił. Może tutaj mogliby podejść o to, ale wydaje mi się, że nie ma co, bo no ciężko będzie tutaj zabić, zwłaszcza bez izolacji, no ale znalazł tutaj Jarvana. Jarvan zyski kurczaki, no i tutaj dofleszuje, zabraknie jednego autoataku, żeby go dobić.
O kurde.
No i Poppy niestety nie udało się dolecieć.
It's fine.
Nie wiadomo, chyba użyła W, żeby tutaj dobiec.
Niepotrzebny flash z mojej strony. Myślałem, że go dogonię, tak szczerze, nie?
Niestety nie udało się tam zgroundować kolegi.
Ale it's fine.
No ale teraz elegancko dla Rybsona będzie tutaj dosyć spora przewaga. On będzie mógł teraz wziąć te golemy, zrekoluje.
Dobra, cofka. Po dwa miece. Nie starczy na dwa miece. Na jednego tylko. Bot musi rozpisać minę bota od razu.
Kupić dwa miecze? Mógłby kupić dwa miecze, bo chyba ma...
O, starczyło, nice, zajebiście.
No właśnie, ma Futures Market, więc raczej na luzaku by tutaj siadło.
Taki wylew dlaczego? Spoko wyszło. W sensie wylew popsuł trochę, nie? Ale...
Tu się tutaj zastanawiam, jaki jest proces decyzyjny tego, że teraz na przykład skipuje cały swój topside i idzie w te golemy. Trzeba tutaj podejść w bota i bota zabić.
Tu jest Jarvan.
Bardzo, bardzo agresywny pathing z jego strony.
Jarvan jest na dole, w okolicach dołu.
Wiemy, że raczej Jarvan nie wejdzie mu teraz do topside'u, więc ten topside na pewno będzie stał cały czas. No tym samym, jeżeli Jarvan teraz jest w bocie, bo musi pójść w bota, bo nie ma żadnych kampów w topie, to Jarvan może gdzieś tutaj pójść, nie wiem, zagrać tego kraba.
Skąd wiem? Domyślam się, nie? Jest jedyne miejsce, w którym może być ten Jarvan aktualnie jest dół.
No i zobaczcie, tutaj przeczytana książka i jest też na tym counter ganku, więc elegancko właśnie przy tej obroni swój botlane, nikt tutaj raczej nie powinien umrzeć. A on jeżeli tutaj by umarli, to naprawdę nie byłoby kolorowo, bo jest ten całkiem duży wave. Że może nie mówmy tutaj jeszcze, że nie umrą, bo no trochę tutaj odwalają Kongo. Jest jeszcze wskok, zobaczymy, czy Xayah zabije tego Jarvana.
Oj, budget. Nice.
Nice, elegancko, jeszcze flash od Rakana.
Idą za ciosy chłopaki, ale nie wiem, czy to dobre. Dobra, jeden.
No i prawdopodobnie jeszcze zabiją teraz tej Milio. I jeszcze umrze Lucian, więc tutaj naprawdę ta gra wygląda zajebiście, bo teraz wydaje mi się, że Xayah Rakan już są w stanie wysnowballować tą grę.
Nice, zajebiście, super. Triple kill!
Teraz elegancko przyjdzie, zrekoluje i będzie mógł pójść w topside. Tam sobie teraz sfarmi cały, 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 cały topside i będzie elegancko. To prawda, widzimy tutaj, że Faker w tej grze zbyt dużo nie może zrobić.
O nie!
Oj, zabił tutaj kolegę solo killowo Twisted Fate'a, ale czy to ma znaczenie, jeżeli Faker tutaj gra Gragasem, więc jeżeli nie będzie jakoś mega mocno sfeedowany 40-0, no to ciężko będzie mu tutaj zwyciężyć, jeżeli enemy Xayah i Rakan będą tak sfeedowani, jak są.
Fucker solo bolo. Na mojego TF-a i to bez rekala.
No i jeszcze Artur Gębiczowski troszkę tutaj przy farmi, będzie całkiem mocny, ten krab tutaj powinien być, a jednak go nie ma, więc Jarvan prawdopodobnie przed chwilą go zrobił.
Okej. Czy Jarvan jest w okolicach górnych? Dobra.
Więc teraz znowu możemy się spodziewać, że Jarvan jest w topside. Bardzo fajnie Rybson timuje, gdzie jest mniej więcej enemy jungler. Czyta go jak książkę, można powiedzieć, więc naprawdę impressive. Ale też ten Jarvan tutaj nie robi jakiegoś nie wiadomo jakiego super pathingu.
Czemu grać Hunter, a nie gram pod drukarza? Kha'Zix drukarz to jest. Co golda zbiera. Ale to ogólnie ten build tylko na Korei działa, bo w Europie chłopki nie stawiają tyle wardów. W Korei to człowieku tyle wardów jest na mapie. To aż przyjemnie się zbiera z tego Umbral Glaive'a.
Okej, więc tutaj dosyć ciekawy bolid. No ale to są takie właśnie niuanse, jeżeli chodzi o koreański serwer i w ogóle specyfikę wyższego elo, bo jeżeli mamy takie czempiony właśnie jak właśnie Kha'Zix, generalnie możemy zagrać jakiś tutaj Umbral Glaive, jakiś Zombie Ward czy coś tego typu, no to bardzo fajnie można sobie wyfarmić trochę tych wardów i fajna jest wizja.
Nie chłopaki. Trollowałem. Strollowałem, fuck.
W niższym elo nie wszyscy aż tak stawiają wardy, więc ciężko, ciężko tutaj to zrobić.
Fuck, wiedziałem, że strollowałem jak coś. Wiedziałem, że strollowałem i się wskoczyłem. Ale też jeszcze flash, nie pomyślałem. Ach, myślałem, że może spanikuję i odskoczę, tak szczerze. Ach, my bad, my bad, my bad, my bad.
Troszkę tutaj, no, zbyt agresywnie do przodu Artur. Nie udało mu się, no i teraz troszkę Trochę Faker go tutaj ograł.
No nie popisałem się przed fakerkiem.
Możliwe też, że teraz Jarvan zabrał mu tutaj całą dolną dżunglę. Może nie całą, no ale tej większość powinna raczej zniknąć. Więc trochę ta przewaga została wypuszczona. A zobaczcie, jak Artur tutaj fajnie pinguje, gdzie jest enemy jungler. Tracking jest posiadany. No i chłopaki z jego teamu wiedzą o wiele lepiej, co się dzieje tutaj.
Okej.
No, Miliox chyba raczej zagubiony.
Milio dead.
Siup, autoatak, Q, autoatak i nie żyje. Jeszcze tutaj podejdzie i ukradnie z Q.
Luciano Africano dead. Ej, czy Maciek kameruje tę grę?
Oj nie.
Bo ja nie wiem w sumie.
Maciek kamerę oczywiście tutaj wielkie pozdro dla Maćka, bo Maciek nam też tutaj udostępnił tego VOD-a. I przez to jesteśmy w stanie zobaczyć tutaj, jak wygląda POV Artura, bo niestety koreańskie prawo tak działa, że nie ma VOD-ów w Korei.
Gry jest na streamie, powinien kamerować. Tak? Dobra, git.
Więc jeżeli ktoś chce mieć VOD-y w Korei, tak jak to ma na przykład Agurin czy inni, no to muszą oni właśnie przez VPN-a streamować z innego komputera, no to jest trochę niezłe Kongo.
Cofka, cofka, to jest git, to jest git, to jest git. Grajmy po prostu ochronę naszego bota, jest git.
Artur niestety nie ma takiego setupu, no ale ma te jakieś tajne sztuczki no, od swoich ludzi, którzy mu tutaj nagrywają to na bieżąco.
Faker 3-0, człowieku. Smurfuje taki slow. Okej, najsik.
Więc w razie czego jakieś tam gierki pod YouTube'a, pod TikToka, wszystko, wszystko jest.
Umbral Glaive, pyk, pyk, pyk. Zadłużenie się na pinka, ale ogólnie raczej tego bym nie polecał, nie? To jest trochę. O, no płacić 50 golda dodatkowego za pinka, to jest trochę useless, ale ja bym chciał tu Heralda bardzo skontestować, dlatego tak.
Generalnie to wydaje mi się, że to jest mega głupia rzecz, którą teraz zrobił, bo stracił bardzo dużo golda, generalnie takie. No ja nie jestem aż takim fanem kupowania pink wardów na solo kolejce, zwłaszcza że bardzo często one szybko znikają. Ciężko też je jakoś dobrze wykorzystać.
Okej, jest ward.
No tutaj podchodzi pod tego Heralda. Ósma minuta, gdzieś to jest ten czas mniej więcej, gdzie chcemy podchodzić pod tego Heralda. Skakuje tutaj w Fakera, złota karta.
Pojebałem się.
Oj, bardzo agresywnie poleciał do przodu. Czy Faker tutaj umrze? No. No niestety, nie udało się.
No nie wierzę, no ten jest ten useless. No z każdej Miller by to zabił, kurwa. Dobra, strollowałem.
Tak, to prawda, tutaj bardzo, bardzo agresywnie wleciał i sflashował razem za tą złotą kartą.
O, nie powinienem był tak, ale wiedziałem, że ten Nexus chodzi, bo ten. No, nie no, kurwa, no.
Ten play był trochę głupi.
Chciałem, powiem tak. Jakby to był ktokolwiek inny, to bym tak nie wleciał, nie? To bym tak nie wleciał.
Tak. Mi się wydaje, że to jest.
Przyznam się.
Ja wam powiem, jak to działa.
To jakikolwiek inny zawodnik, kurwa. Nie wiem, Dopa, czy inny tego typu.
To jest proces myślowy, który zachodzi w głowie każdego streamera, Rybsona w szczególności.
Ja jestem zwykły fanboy.
No tutaj wygląda tak. Artur myśli sobie, kurwa, jest Faker, idę go zabić. On jest tutaj wystawiony, zaraz go zabiję. I potem mówi, dobra, flashuję, lecę w niego, zabiję go. Co tu będzie?
No teraz leży.
I cyk, pyk, nie żyje. I teraz mamy, wow!
Nie! No nie!
Oj, jednak go nie zabił. To jest proces taki w jego głowie. Zabiłem Fakera! Mamy tutaj TikToka jakiegoś, jakiś klip na YouTube czy coś. No to jest masa kontentu, nie? Zabijesz Fakera, możesz poczuć się jak mistrz, jak Bóg tej gry. Czasem trzeba się pokusić trochę o jakiś przejaw agresji, no i trochę zbyt, zbyt duży.
I po prostu całą dżunglę, nie? Mieliśmy objective, teraz to mają. W teorii może, na tego Drake'a nawet może nie wezmą, ale.
Tutaj weźmie teraz sobie cały las od góry do dołu, wziął tego Heralda. Lane state, jak zobaczymy, są raczej chillowe. Twisted Fate dopuszuje teraz, może się cofnie, nie ma gdzieś tam Gragasa, to Poppy na topie chilluje, raczej sobie nie grozi. No i bot też tam Jako tako wygląda. Większość osób jest teraz na resecie, więc jest taki timing i nie musi gdzieś tam zbytnio być na mapie. Może w tym czasie sobie na elegancko wziąć cały las, sfullclearować, złapać parę tych creepów.
Okej.
Tutaj zobaczcie, że Artur najpierw jeżeli robi wilki, no to taka ważna sztuczka, jeżeli chodzi o granie Kha'Zixem.
Chłopaki z bota, zajebiście. No, idziemy Heralda. No, powiem tak, no ich win condition to jest Faker, nie? Jeżeli Faker to nie wykeruje, a myślę, że ciężko.
Przede wszystkim zabijasz małe najpierw, a potem duże.
Xayah Gragasem to coś tam grałem Gragasem, wiecie, i to nie jest takie łatwe.
Jest tutaj Faker. Wydaje mi się, że mogą teraz, może teraz się pokusić o szybkiego Dragona.
Dobra, tutaj wardy, ile się da.
Tutaj kolejny wardzik. Tutaj bardzo, bardzo dużo zbiera tych stacków na zombie wardzie.
3, 4, powoli zbieramy. No to tak średnio możemy tego smoka robić, ale to spoko, no to ona to przypuszuje, cofnie do bazy i jest git.
Prędzej czy później zaraz i tak będą mogli zrobić tego smoka, bo no botem tutaj mocno wygrywa. Twisted Fate no dostaje wpizę na midzie, ale wydaje mi się, że stabilnie się tam gdzieś trzyma.
Cofam do bazy również. Tego smoka
Artur się teraz cofnie. Oni tutaj podejmują tego smoka, więc dlatego chyba nie chcę cofnąć.
no powinniśmy oddać, nie?
No ale no teraz ciężko, ciężko skontestować, bo no wszyscy się cofnęli na mapie z jego lanerów, a on tutaj jest sam z Rakanem.
Ale liczę podejdziemy tutaj.
Prosta matematyka mówi nam, że to jest 4 na 2.
Widział mnie? Widział mnie.
Więc tutaj, no pokazał się, pokazał się, więc tutaj no śmierdzi mi to, śmierdzi mi to, nie wiem, czy jestem takim fanem tego, ale może teraz jak podejdą, to trochę kupią czasu. Może tutaj by jeszcze zabił.
Ja pierdolę, no nie wierzę.
Ujojoj. No ta ściana ewidentnie zbyt gruba.
Tym Lucianem.
No i teraz trochę czasu zostało tutaj zwaste'owane. To nie jest takie fajne, no ale weźmy sobie Red Buffa, weźmy sobie zaraz potem pewnie jakieś wrejty, no i gdzieś tam zrecalluje w tempo. Fajnie, tutaj bardzo świadomie Artur gra.
Też bym go tam nie zabił, nie? Ale by golda się sfarił z First Strike'a. Idę. Okej, odpuszczam.
Zobaczcie też, że tutaj jest akcja, od razu Artur próbuje coś zagrać, próbuje podejść gdzieś tam, zobaczyć, czy może jest w stanie gdzieś pomóc.
No to ma instant cross map. Boże, biedny Luciano Africano, jest tak dymany. Okej, szósty ward.
Tef, no dive'uje, dive'uje tutaj kolegę. Popka chyba nieco zagubiona.
Oj, szkoda.
Chyba umrze, ale Artur tutaj fajnie, bardzo świadomie gra.
Nie miałem jak mu pomóc kompletnie.
Trakuje tego Jarvana, jest w odpowiednich miejscach na mapie, gdzie jest.
Idę tego Heralda położyć.
Teraz musiałby jeszcze tutaj rzucić zaraz Heralda, bo powoli zbliża się ku końcowi, na też tego pierwszego Heralda trzeba zawsze rzucić przed 14 minutą, tak żeby jeszcze złapać jakiegoś golda z plate'ów.
Okej, niech Herald tutaj zrobi zadymę. Ja tu biorę kampy.
Tutaj się przykitra, żeby skowerować tą całą akcję.
I co w tej grze? Eclipse czy Duskblade?
Fajnie, jeżeli by im się udało walnąć jeszcze tym Heraldem w drugi tower. Jeżeli by się to udało, no to naprawdę no, spoko value, że bałem się, że może to być średnio.
O, to jest dobre pytanie.
Jest tutaj gdzieś pokazany, wskoczy w tego Jarvana. Trochę golda sobie z first strike'a na farmi.
Okej.
Xayah to jak agresywnie, flash do przodu zerką.
Jolo.
No trochę tutaj pogrzało. Nie wiem, czy aż taki przejaw agresji był tutaj potrzebny.
Ja masę golda, nie? Masę golda mam. Tutaj z tej runki 320 golda wpadło, zombie 7 wardów zdobyłem, 370 tego z First Strike'a. Masa złota jest posiadana.
I to, co tutaj Artur gra, to jest tak zwany businessman Kha'Zix, który naprawdę dosyć sporo golda dostaje, bo pierwsze, dostajesz sporo golda z First Strike'a.
Jestem bardzo silny. Mam 2,5 tysiąca golda przewagi Jarvanem w itemach. Eclipse leci, no tak, ale są w miarę tanki.
Tutaj, jeżeli miałbym tak mniej więcej stwierdzić, ile ma, tak powiedziałbym z 200-300 golda, potem jeszcze Treasure Hunter, kolejne 500 golda, które wpada na konto, buty darmowe, kolejne 300 golda, które tutaj udało się zaoszczędzić.
Jedna osoba w ogóle ma być set to jest ten Lucian. Takie no.
No i jeszcze w razie czego, jak trzeba coś kupić, no to jest ten kredyt, zestaw biznesmena. Pan Jarosław Kaczyński tutaj 2% daje tylko, więc całkiem lukratywna oferta. Można sobie zakupić co nieco, czy to mieszkanie, czy to właśnie jakiś przedmiot w grze komputerowej. Też Arturowi na razie chyba bliżej do tego przedmiotu w grze komputerowej.
Ona może przeżyje? Nie.
Mieszkania to chyba jeszcze się nie chce kupować, ale już tam pewnie kapitał jakiś jest powoli nazbierany. Parę kiusków, no i plus 100 golda, plus 100 golda z tego First Strike'a.
Ja tak średnio mogę grać.
To jest właśnie ta potęga tej runy na Kha'Zixie, zwłaszcza na melee czempionach.
Po prostu Blaze'a i jest git, nie?
Na takich asasynach typu Kha'Zix, typu Qiyana, no bardzo dużo golda można z tego dostać. Wejdziesz pierwszy, walisz na przykład taką Qiyaną R-kę w trzy osoby, full combo, to nawet tam z 300 golda kiedyś były takie klipy, że niektórzy dostawali.
Tutaj to mogą być chłopki, trzeba uważać.
Więc to jest na pewno mega spoko. Topside jak najszybciej opuszczony. I prawdopodobnie czeka, czeka, jakby był jakiś ward.
Co, on tak podchodzi, tak o?
Dziwne, dziwne właśnie, że tak Lucian podchodził.
Myślałem, że tu warda miał.
Właśnie jakby tutaj może był jakiś ward, albo chciał postawić. To tutaj wskoczy, tower shot zabije, to jeszcze wejdzie w niewidkę, kolejny autoatak, 2 kille, zczyścił enemy botlane, elegancko, więc tutaj solidny zastrzyk gotówki.
I nawet Faker dostał shutdowna.
Faker tutaj próbuje cały czas zrobić coś, ale no tym Fakerem ciężko. Ciężko mu tutaj coś zdziałać w momencie, gdy jego bot jest tak diffowany i Arthur tutaj naprawdę
Gdyby TF mieszkał w Polsce, miałby ksywkę Algitka.
bardzo miło tej gra.
Ona tam nie podchodzi, a co?
1300 golda. Zobaczymy, co z tego kupi. Prawdopodobnie chyba tutaj mówił tak, że Eclipse. Tutaj też takie raczej dłuższe fighty, mało takich targetów do one-shotowania, nie licząc enemy bota, ale jednak jest Duskblade, jednak jest Duskblade.
Nie, go Duskblade. Nie ma co. Grać pizdeczki.
Wydaje mi się, że tutaj oba itemy są ok.
Ja mam tyle golda, człowieku, że. Hu, hu, hu. Teraz Edge of Night w Seryldę, w... Ten będzie gra na Hydrę.
No i teraz oczywiście zobaczymy na taba.
To będzie gra na Hydrę. O, ward. Jeszcze jeden.
5-1 ma enemy jungler, ale Arthur ma w chuj więcej golda.
Ostatni warda brakuje, widzę, że dostali 8 AD.
No to są dwa itemy już, razem z butami, gdy Jarvan ma jedynie jeden.
Okej, żyje.
To właśnie ta potęga zestawu biznesmena, tego tutaj z eleganckim farmieniem, trochę jakiś herald, jakiś tutaj tower, coveruje tej popkę. Teoretycznie nie powinni wiedzieć, że on tutaj jest, no ale jedno to, że nie wiedzą i nie widzą, a drugie to wyczucie. Ale Faker tutaj upada, Faker upada, więc Rybson zabił Fakera po raz drugi.
Super, cofka. A kto może, ten ucieka.
Tego na pewno tutaj nie zabije, no chyba że go tak elegancko weźmie w trzy tempa. Q, jakiś może autoatak, wychodzenie i wchodzenie. Tutaj trochę ciężko mu coś rozegrać.
Okej, mamy.
Zobaczymy, co też weźmie na drugi upgrade.
Tragedia się dzieje, no. Tragedia się dzieje, widzowie, w naszych oczach.
To jest bardzo ciekawe, że Rybson wreszcie zaczął ewoluować Q.
It's okay, it's okay.
Zawsze był jednak stronniczy, jeżeli chodzi o to i mówił: ewoluujemy ereczkę, a teraz ewoluuje Q na pierwszy.
Trochę golda wpadło. Evolve W tutaj gramy. Nice.
No to na pewno przyspiesza trochę clear, w szczególności przyspiesza też branie jakichkolwiek obiektywów i trochę zwiększa DPS, robi jakieś takie Luźne
Denerwuję chłopka, denerwuję go. Teraz TP na bota, więc teraz na... Ten Herald powinien za friko. Ale z drugiej strony, okej, Herald za friko, ale Drake'a za to. Okej.
targety. Tutaj będzie drugi Herald na jego koncie. Wszyscy są w botside, więc możesz sobie na luzaku go wziąć. No i właśnie o tym mowa, o tym mowa.
Chyba Shojina robi tym czerwonym.
To, jak on teraz szybko bierze tego Heralda, no to jest głównie za sprawą tego, że ma to Evolve Q. Q-sek, kolejny Q-sek i wchodzi z R tak, żeby nie dostać tutaj full combo od Renektona.
Okej, to jest typek został ograny.
Więc bardzo, bardzo stabilnie, bardzo ładnie tutaj wykorzystuje właśnie tą niewidkę. Tak się powinno grać.
Ładnie. No trochę go tutaj rozegrałem, muszę przyznać, nie?
Walisz wszystko, co ty możesz walnąć i potem wchodzisz w stealtha, tak żeby on ci nie mógł oddać.
Sam sobie, że ładnie go tutaj rozpykałem.
To jest tak jak Harpie w Heroes 3, chociaż nie wiem, czy chłopaki tutaj oglądający ten kanał wiedzą, o czym mowa.
780 golda z first strike'a, to jest bardzo dużo, to ja mam tyle golda.
Że nie będę tutaj ukrywał, spektrum widzów jest dosyć szerokie. Zaczynając od 30-letnich biznesmenów do 12-letnich młodych enjoyerów, którzy dopiero zaczynają grać w League of Legends. No ale chyba ten, kto starszy grał kiedyś w Heroes 3, no to będzie wiedział, o co chodzi z harpiami, które no nie dostają kontrataku.
W tej grze zagram Evolve W, bo ciężko grać na R-kę, imo. W tej grze ciężko na R-kę.
No tak tutaj trochę wygląda właśnie granie takim Kha'Zixem z ereczką.
Mamy jednego Poltorosa, nie? W teamie. Dlatego wygramy tę grę. A jest team Pop. Pop jest tak kurewsko broken.
No i TF, złotą karta, flash, no ale niestety jest to gdzieś Milio, więc tyle z tego będzie.
Ten tutaj flash no C.
Twisted Fate, złota karta, businessman, ale to od dawna.
Okej, no na razie taki wychillował.
Tutaj można powiedzieć, że no ten tekst Jabsona elegancko tutaj fituje do tej gry.
Oj, tutaj ten. To mnie trochę irytuje ten
Bo Rybson nie dość, że internaziomal, no to jeszcze młody biznesmen.
Seraph Empress Shepherd?
A Twisted Fate rzuca, rzuca kartę, rzuca kartę.
Chyba będzie trzeba wlecieć, widzę, w tego. Breakera w tej grze. W Serpent Fanka, Boże.
No i to jest zakupiona pelerynka. Bardzo fajny zakup, bardzo dużo też uniemożliwia. No przede wszystkim, jeżeli mamy pelerynkę, no to może sobie wskoczyć w Gragasa.
Ja to coś dziwnego, musiał ostatnio, naprawdę coś.
Może sobie wskoczyć w tego Gragasa tak o, bez żadnej pucy. Po prostu skaczesz i masz wyjebane. Bez tej pelerynki jest trochę gorzej. No i właśnie to jest to, gdzieś coś tam trzeba robić tym Kha'Zixem. To jest fajne ten Umbral Grave do tego, że właśnie tak chodzisz, wiesz, gdzie jesteś na wardzie, czy nie.
Okej, ile golda?
Możesz coś czyścić.
27 za jedno W, spoko.
Tutaj elegancko właśnie wziął sobie trochę golda, trochę tutaj właśnie poszukasz tak, możesz biegać cały czas, gdzieś może znajdziesz jakąś zadymkę.
No i git, nie? Farmimy gold.
No i właśnie znaleziony pierwszy target, jest tutaj zaraz Poppy też. No tutaj zobaczcie znowu szybka akcja, jakieś Q, jakieś W, coś, tak na spokojnie go rozegranie. No i tutaj jest jeszcze Poppy, zaraz dobije, chociaż co prawda nie udało się tutaj nic zrobić, jest tutaj gdzieś Faker z teleportacją na plecy, no ale chyba nic z tego nie zrobią.
Powinien być fine.
Jeszcze weźmiemy sobie blue szybko, no póki nic się nie dzieje i póki zbyt dużo nie może zrobić, no to może sobie tutaj wziąć właśnie jakiegoś kampa, jakiegoś warda.
No Smite to, żeby się wylecieć, to ma dwa. Że Smite nie leci, ale się leczy, to będzie stracić.
Jest to dosyć no, nieciekawa sytuacja tutaj właśnie, jak trochę patrolują. Faker ma 14 level i jest dosyć tanki tym Gragasem, ale na wszystko trzeba tutaj dobrze rozegrać właśnie wokół Zai.
Ciężko na to podejść trochę.
Ona to jest filarem no, tego teamu, no tutaj na Twisted Fate'a nie ma co liczyć, bo to jest taki fraud, że to głowa mała. Fraud z angielskiego, to człowiek oszust.
Najczęściej też jakiś tutaj podatkowy czy coś. Nie, tej Faker, no chciał, chciał, chciał.
Faker wyłapany, no way!
Chciał przejąć jakąś wizję, a to on został tutaj wyłapany. Złota karta i ciężko coś zrobić.
Renektona?
Tutaj jest TP od Poppy, więc możliwe, że uda się jakiś kolaps na Renektonie. Chociaż tutaj ten jest za szybki, przyleciał, zrobił jedno, drugie, no i koniec.
Oj, to mi się nie podoba, trochę flip.
Teraz jest tutaj Nashor, żyje też tutaj Jarvan, no i na pewno no, nie jest to zbyt łatwe do rozegrania. Jedyny plus jest taki, że mają Poppy, więc jeżeli Poppy tutaj dobrze zagra, to jest w stanie wyrzucić z pitu Jarvana, nawet albo go wrzuci na R-kę, albo po prostu uniemożliwi mu wejście poprzez właśnie teraz rzucenie W i zaraz jakieś wypchnięcie go. No i właśnie o to chodzi. Fajnie tutaj zagrał, stabilnie kolega na tej popce, wezmą Nashora, Artur wyskoczy tutaj z pitu, jeszcze wszyscy tutaj wyskoczą i powinno im się jakoś tutaj udać, może zaraz zrecallować. Też tutaj gra tym Kha'Zixem tak bardziej na dystans, żeby kupić jakiś czas jakimiś slowkami z W. Prawda, tutaj się nie udało uratować tej Zai, no ale jeżeli w trójkę przeżyją, no to i tak, tak czy siak nie jest takie złe.
Okej, nice.
Możemy wymienić jednego zawodnika za dwóch, ale do tego wziąć Nashora i nie oddać przy tym jakichś wielkich shutdownów, no to jest to mega, mega opcja.
To zbyt silny na aktualnie. Ale to nie kupuję.
Też ten Jarvan tutaj mega mocny, 9-1.
1200 golda z First Strike'a, kurwa, ja mam tyle kasy, nie?
No i też zobaczcie, jaka to jest potęga właśnie melee czempiona i First Strike'a, 1200 golda, no w 24 minucie to jest świetny wynik zazwyczaj.
Tylko że no gramy 4v5 trochę. Tutaj Grondo trzeci.
Na midzie w 20 minucie tak dostajesz 500-600 golda, na jakiejś takiej synderce czy coś, na tym Kha'Zixie naprawdę elegancko się to bierze.
To jest w sumie trochę nie fair.
Plus no też Kha'Zixem bardzo często wchodzisz i walisz full combo, więc zawsze tam jakieś 100 na combo zazwyczaj siada.
Bo zrobiliśmy wszystko, żeby Jarvan nie szedł do pita, nie zrobiliśmy nic, żeby nawzajem na mnie weszli, ale to nic.
No i też nie masz tej redukcji o 30%, która jest dla range czempionów.
No ten Jarvan, powiem wam, na początku myślałem, że ten Jarvan coś słabiutki jest, ale no wyciągnął to skubany. Ale nie mamy tak łatwego team compu, grałem przeciwko.
Wyciągnął i to jest dosyć specyficzne, dosyć ciekawe, że kolega ma dwa levele do tyłu, mimo że jest 9-1.
Xayah, Poppy. Ja bym dał mu team comp tym Jarvanem już.
Artur na pewno no, masakruje go, jeżeli chodzi o jakieś clearowanie creepów, no właśnie zabijanie odpowiednich targetów, branie expa.
Rakan cofa warda, szybko cofnę do bazy po Warhammera.
Tutaj oto na pewno no, jest zdeklasowany, ale radzi sobie całkiem nieźle. Potem zwłaszcza jak wyglądał ten start, dosyć tragicznie, w miarę sensownie udało mu się to jakoś odbić.
No chyba jak w tej grze lepszy, na razie się efekt nie przydał, nie? Totalnie, ale to nic. Oni też z drugiej strony nie odpalam Lensa, bo wiem, że nie mają wizji, mam Umbral Grave'a odpalonego, w sensie aktywny jest, tak jakby.
No, to jest taka sztuczka stara ze starym Duskblade'em.
Cały czas nigdzie wardu nie ma.
Możemy zobaczyć, że gdzieś tam nad umiejętnościami Rybsona jest cały czas ten Umbral Grave, więc wiemy, że na pewno się nie uaktywnił, więc żadnego warda nie ma.
Pierwszy ward.
Więc nie trzeba odpalić przez to czerwonego, tak jak tutaj sam Arthur mówił, ale ten Lucian w enemy teamie, no nie najlepszy.
Ja lubię wchodzić botem, ale kurczę, nie ma tego, nie?
Też wydaje mi się, że granie Lucianem to jest taki trochę trolling. Żeby grać Lucianem i wygrać Lucianem, to trzeba być naprawdę dobrym, mieć jeszcze dobrą kombinację do tego, jakiś Milio albo jakaś Nami.
Dobra, już nie.
No jest to zazwyczaj dosyć słaby bohater w rękach wielu. Wiadomo, jeżeli nazywacie się Upset, Uzi od 11, no to może możecie sobie przyjebać takim Luciankiem. Ale jeżeli jesteście zwykłym Maćkiem Silvera, no to Lucian, no posysa prącie, można by rzec.
Zombie wardy kolektujemy. To one już nic nie dają, bo już to jest nasz cel aktualnie.
Teraz puszują topside i powoli, i powoli tutaj muszą to jakoś rozkminiać.
Okej, to było trochę risky.
Teraz może uda się im trochę wziąć tego towera tej Zai, zwłaszcza że nikt tutaj nie może podejść i shootować. A Artur elegancko może to jeszcze tak no troszkę obijać, spowalniać. Twisted Fate w bocie. Na razie ciężko, ciężko, ciężko im to zrobić.
Kurde, mój nic nie bije.
Do następnego Nashora może być z tym trochę lipa, więc tutaj no, to jest taka gra typu nie mogą nic bardzo skraszować, nie mogą nic za bardzo sforsować, musieliby kogoś wyłapać, a jeżeli nie, no to do tego czasu można sobie trochę przyfarmić, można sobie wziąć jakieś kampy w lesie, no i potem grać pod Soula, pod Nashora, no i wtedy może dopiero coś pokminić, bo tak to nie mają jakiegoś takiego team compu, z którym łatwo jest wlecieć w enemy Nexus i go skraszować.
A bo ja 4 linie mam, okej, dobra, no tak, no teraz ma sens, okej. 3 levela. Nice. I tutaj leci Mam 2100 golda przewagi w itemach nad Jarvanem. Naprawdę, te runy na Korei tak oddają, jeżeli chodzi o golda. Tylko tutaj nie mam osoby, która zrobi mi przestrzeń, żebym mógł robić dym, nie? Ja jestem takim bardziej strategicznym Kha'Zixem niż takim YOLO. Tu nigdzie wardów dalej nie było.
Strategiczny zawodnik, strategiczny Kha'Zix, taki tutaj FIFA Rafon, FIFA Rafon.
Czekam, aż ktoś się skusi na wilki chyba.
No tutaj chwilę poczekam, może kogoś włapie. Ten Milio to jest naprawdę no, taki target, którego on tutaj raz, dwa, trzy, cztery robi, ale tutaj za bardzo nie mają co overforsować.
Tam nigdzie wardów dalej nie ma. O!
Wystarczy zagrać bezpiecznie. Próbuję gdzieś znaleźć tego warda. O, i dopiero tu mu się udało znaleźć. Dosyć sprytny taki wardulec, no ale tak szczerze, tutaj wystarczy, żeby chłopaki sobie pochillowali i poczekali, aż będzie Dragon do wzięcia, potem Nashor i na spokojnie to rozegrali.
Muszę mrugnąć?
Nie ma tutaj jakoś szukać jakichś zbyt agresywnych wjazdów. I oczywiście ze strony Rybsona może tutaj się pokusić jakieś takie schowanie się w tym krzaku, jednym, drugim, trzecim, czwartym, bo no ma tutaj pewność, że raczej nikt o nim nie wie.
Nie mam tego. A Black Glaive'a.
Może tak kogoś w łapie jakoś głupio. No ale teraz na spokojnie powinni kontestować i przejąć środkową aleję, potem zejść w Drake'a.
No kurde, no!
Jedyny problem jest taki, że tutaj jeszcze chłopaki są na recallu, więc no tego wave'a nie zdobędą.
Nigdzie ja to weźmie, a ja zmienię pozycję szybko. To rozbiję.
Nie zobaczcie, jaki tutaj zwinny ten Kha'Zix Rybsona jest, że tutaj troszkę, właśnie troszkę od mida, teraz pójdzie, zagra na jakąś flankę, może też wskoczy gdzieś tam na plecy, teraz przez ściankę tutaj. No, zauważył Jarvana, więc no nie jest aż takie hop siup, żeby teraz to rozegrać. Próbował go wyłapać, więc Jarvan się nie pokusił o to, żeby pójść dookoła. Ale teraz jest tutaj out of position, więc coś nie coś tam może w niego postrzelać. Co prawda te obrażenia tutaj no nie są zbyt duże. Brakuje, brakuje, no tutaj jest Frozen Heart i człowiek jest nie do zabicia. Bardzo agresywny dojazd ze strony Rakana. Dzisiaj powoli, powoli będą to kontestować.
Ej, będą mieć fighta raczej.
Nikt nie umarł, ale chłopaki są na tyle low, że zostali tutaj wypuszowani. Na luzaku teraz powinni wziąć Drake'a. Nie wiem, czy to jest trzeci czy czwarty Drake. No, nie, to akurat jest ich pierwszy Drake. Kontrola tutaj była po stronie Jarvana, więc no do Soula trochę poczekają.
Okej.
Ale teraz TF może wjechać botem. A oni mogą pokusić się zaraz o jakiegoś Nashora, tylko nie wiem, czemu tutaj ten Rakan tak tutaj sface-checkował.
No przecież widzieliś mnie, kurwa!
Tutaj jak tutaj powinno się grać, to raczej na spokojnie. Granie wokół niebieskiego trinketa.
No czy ktoś tak się stawia z nas trochę jaja?
Te całe?
Niebieskiego trinketa, ale Zaja napierdala.
Kurwa jego mać? Jak my widzimy chłopka? Wypikaj tą kurwę. Znowu.
Nie wchodzić, nie wchodzić pod Nashora, póki właśnie nikt się nie pojawi na bocie obronić TF-a i póki też nie trzeba raz na jakiś czas sprawdzić niebieskim trinketem i bailando. Oj, Popka jest tam, coś tam kmini tym z Jarvanem, ale wbije go tutaj w ścianę, więc żadnej kradzieży nie będzie. Milio trochę zagubiony. Oj, Jarvan to jeszcze zostawił Renektona, więc w ogóle nic z tego nie będzie. Teraz raz, dwa, trzy. Pytanie, czy on go tutaj zabije? No raczej powinien go zabić tym Kha'Zixem.
Nice! Nice!
Plus 600 shutdownu. To jest naprawdę sporo, sporo, sporo ugranych tutaj zagrywek, dużo golda znowu, 2500.
Strategiczny Kha'Zix, mówiłem, to jestem ja. Bierz inhibitor, nice.
Zobaczymy, co się pokusi na ostatni item. Wydaje mi się, że tutaj może będzie się pokusił w jakiegoś Guardiana, ale tutaj z tego, co mówi, chce Hydrę kupić.
No i teraz Hydra, nie? Bo często są zestakowani.
No to też chyba stabilny item.
Często są zestakowani. To zrobi robotę.
Dużo, dużo może damage'a w też to zwiększy, no bo właśnie tutaj są takie fighty, że jeden na drugim stoi, a to jest taka trochę zmora Kha'Zixa, jeżeli nie możesz mieć izolacji. No i teraz już naprawdę całkiem szybko robi ten las. Zaraz też 18 będzie, więc tutaj można powiedzieć, że no jest dosyć mocną bestyjką.
Kurde, dużo golda kosztuje ta Hydra. To jest najdroższy ad item? O matko.
No ciekawostka. Nie wiedziałem w sumie, że Hydra sama w sobie kosztuje 3400.
O matko jedyna.
Bardziej myślałem, że to jest 3200, no ale ja raczej nie gram czempionami, na których Hydra jest potrzebna.
To dużo brakuje jeszcze. Ile? Zostaw to.
No a też dużo się zmienia w tej grze. No, mimo że to pewnie zmienili z 2 lata temu, no to przez ostatnie 2 lata raczej zbyt dużo jakichś normali aramów z kolegami.
Mam to. Mam Hydrę. To jest duży item.
No nie grałem, raczej solo kolejka, więc głównie i tak te same 4 czempiony na krzyż.
No i co?
Aktualnie co jest w moim repertuarze, no to Synderka, jakiś Xerath, no i Tristanka.
No midem idziemy, a ten idzie topem. Ale tego mlówka sobie wezmę, 20 mid haste'a, nie? To jest bardzo dużo.
A na midlanerach, no mało którym chcesz kupić Hydrę. Ewentualnie co mógłbyś się pokusić, no to może na jakimś talonie, znaczy raczej na talonie no, jest to raczej popularny item, ale może jeszcze ewentualnie potem na jakiejś kijance czy coś, ale to nie są moje ludziki.
Okej, nice. Coś mi ujrzało.
No i będzie face checkował ten Milio, no i face check skończy dla niego śmiercią. Szybki Q i tutaj nie żyje. Jeszcze gdzieś tutaj polecą, zabiją teraz te Renektona i Jarvana, tutaj wszyscy umrą.
Strategiczny Kha'Zix strikes again.
No i chyba tutaj chłopaki powinni kliknąć FF-a.
No i GG. Ej. Ładna gierka. Dobra gierka. Ale no ciężko mi team kompowo, ten Gragas tu w ogóle nie siedział.
No trzeba przyznać, że tutaj naprawdę bardzo fajnie Artur to rozegrał. Fajna, fajna gra. Tutaj Faker jeszcze próbuje coś zrobić, no ale oj, może to jedynie co najwyżej zrobić loda z takimi teammate'ami. Umrze po raz ostatni, no i chyba teraz spuszują botem.
Ja pierdolę, wygrałem na Fakera. Wygrałem na Fakera.
Więc teraz Artur to jako jeden z nielicznych Polaków może powiedzieć, że wygrał na Fakera. Gratulacje! No i trzymajcie się tam w Korei. Pa, pa!